Zapraszam na rytuał, co zrobić, by zarobić. Jest to stary rytuał, ale który naprawdę się sprawdza. Jest przekazywany z pokolenia na pokolenie wśród starszych osób. By wykonać ten rytuał, potrzebujemy tydzień. Na widocznym miejscu, obok którego przechodzimy dość często, stawiamy nieduży gliniany pojemnik, doniczkę lub coś innego, najlepiej z gliny. W ciągu tygodnia każdego dnia wkładamy do środka po jednej monecie, najlepiej dziesięć groszy, dziesięć centów, dziesięć euro. Każda moneta dziesiętna, może być też jedno euro, jeden grosz, jeden cent i każda inna waluta. Najważniejsza jest wiara, więc proszę, wierz we wszystko, co robisz. Zapraszam. A więc kiedy mamy uzbierane monety, stawiamy to naczynie lub pojemnik lub doniczkę, gliniana najlepiej, oraz świecznik ze świecą na stół. Bierzemy do ręki świecznik ze świecą lub samą świecę, wyobrażamy sobie potęgę pieniędzy. Wstawiamy świecę do świecznika, jeżeli jest w świeczniku, oraz odstawiamy świecznik ze świecą lub sam świecznik już ze świecą na stół. Wysypujemy uzbierane monety z tygodnia z naszego naczynia do lewej ręki, koniecznie do lewej. Wykładamy te monety dookoła świecznika ze świecą, czyli stawiamy świecznik ze świecą lub samą świecę i dookoła tego wykładamy monety. Gdy kładziemy pierwszą monetę i każdą następną, którą będziemy kładli, powtarzamy na głos. Pieniążki płyńcie i przemieszczajcie, pieniądze błyskajcie, pieniądze rośnijcie, zrobicie mnie bogatym, życzycie sobie tego. Powtarzamy przy każdej monecie, dopóki nie zamkniemy całego kręgu z monet dookoła świecznika. Po tym wszystkim należy zapalić świecę, ale proszę zapalić najlepiej zapałkami, ewentualnie zapalniczkę, żeby była z długim takim palnikiem.
Kiedy świeca się zapali, proszę wyobrazić sobie, że ten malutki płomienia języczek to żywa energia pieniędzy. Wyobraź, że energia unosi się od siedmiu monet, magicznego kręgu, który ułożyliśmy sobie dookoła świecznika i palącej świecy. Oraz energia pieniędzy łączy się z płomieniem ognia i unosi się wyżej do mocy i potęgi wszechświata. Należy bardzo mocno w to wierzyć, pamiętajcie o tym. Proszę bardzo dokładnie, to ważne, wyobrazić sobie znaczenie pieniędzy w waszym, twoim życiu, jakie to życie może być z pomocą pieniędzy. A teraz wyrzuć wszystkie myśli o pieniądzach, długach, uzależnieniach i problemach. Wyobraź sobie obraz przyszłości. Po dziesięciu minutach odejdź od stołu, zaczekaj, aż świeca się dopali i zgaśnie. Proszę zebrać te siedem monet i położyć, wsypać znowu do doniczki pojemnika lub każdego innego, co mamy glinianego. Jakiś czas proszę dokarmiać codziennie kilkoma monetami ten pojemnik lub doniczkę, czyli codziennie wrzucamy kilka monet dziesięciogroszowych, dziesięć centów, dziesięć euro lub każde inne monety, mogą być jedynki. Okres czasu dokarmiania proszę ustalić sobie indywidualnie, czyli możemy to robić tydzień, dziesięć dni, miesiąc. I teraz czekamy. Pieniądze na pewno przyjdą do Ciebie, do Was. Rytuał jest sprawdzony i pewny w stu procentach. Najważniejsza wiara w każdy krok i czyn, który wykonujemy. Mówimy oraz robimy. Należy też przestrzegać zaleceń podanych w rytuale. Dziękuję za oglądanie. Proszę subskrybować, by kanał się rozwijał. Proszę komunikować wasze sukcesy, pisać, opowiadajcie. Jeżeli macie jakieś pytania, to też proszę pisać na maila. Najważniejszą rzeczą, by ten rytuał się udał, to wiara w każdy krok, który wykonujecie. Pozdrawiam Was wszystkich.